No witajcie, dzisiaj jest niedziela. Jadę pokopać trochę na nowym polu, tamto stare, na którym kopałem. Wczoraj dokończyłem. Wczoraj byłem jeszcze miałem zlecenie na szukanie depozytu z II wojny światowej. No ale ze względu na właścicieli, a znaczy się rodzinę tej osoby, która zakopała ten depozyt, nie mogłem kamerować, nie mogłem nic nagrywać, po prostu nie chcieli, nie życzyli sobie. Chodziło o dalszą rodzinę i no po prostu nie życzyli sobie, żeby cokolwiek było pokazane. No, jeżeli chodzi o depozyt, to część została znaleziona, a resztę, no nie wiem. Albo po prostu złe wiadomości mieli, albo jest po prostu w innym miejscu. Dobra, teraz idziemy na pole, na którym jeszcze nie byłem. Zobaczymy, czy tam coś będzie. Zapowiada się dobrze, dlatego że pole leży blisko tego starego, tego pola, gdzie wchodzi monetki średniowieczne. Także mam nadzieję, że jest to też pole dłuższej historii i zobaczymy. To do nas, do pierwszego dołka. Hejka. To jest mój pierwszy sygnał. Wyskoczyła jakaś monetka. I co to będzie? O, 10 fenigów. Königreich. Cesarstwo Niemieckie. 1915. W dosyć dobrym stanie.
O, fajne. Powiem wam, że przeszedłem jedną stronę i teraz wracam się w połowie, już jestem drugiego przejścia. Miałem kilka sygnałów, ale takie byle jakie. To jest moja pierwsza znajdka, ale powiem wam, że leży tutaj dosyć dużo skorup glinianych po naczyniach, po jakichś garkach, dzbankach. Zapowiada się ciekawie, może coś wyjdzie ciekawego. Na razie Cesarstwo Niemieckie, no ale zobaczymy dalej. Idziemy dalej. Ja tu już widzę, wyszła monetka, ale co to jest? Z tej strony nieczytelna. Z tej strony coś tam widać, ale... O kurczę, jest to sreberko? Tak, jest to sreberko. Moje pierwsze sreberko od... Czy to nie jest monetka? Nie, monetka, bo jakieś są napisy po bokach. Moje pierwsze sreberko od 3 tygodni. Ale nic nie widać na nim prawie. Tu jest jakieś napisy. Jest totalnie wytarte. No nic, sreberko jest sreberko. W domu spróbuję to odczytać, wyczyścić. No to fajnie. Idziemy dalej. No i gdzieś już tu widziałem. O, mamy tu monetkę. Malutka. O, czyżby znowu sreberko? Tak, chyba tak, bo tu jest Silbergroschen chyba. Chyba tak, Silbergroschen, tu jest ta głowa. Tu jest wytarta. Ale to chyba Silbergroschen jest. Ta głowa.
Tak. Silbergroschen. No to mamy Prusy. No to idziemy dalej. Tutaj miałem ten Silbergroschen, a tutaj było te drugie sreberko, pierwsze sreberko. Bardzo blisko siebie. Do następnego. Tu miałem bardzo słaby sygnał, ale jak widzę, to jest chyba monetka. Tak, monetka, ale bardzo dziwny sygnał, bo biło na 51 i wyszedł o 1876 rok, 10 fenoli, Cesarstwo Niemieckie. O, dziwny sygnał, bardzo dziwny sygnał. Może krzywo leżał i dlatego tak dzwoniło. Ale 51 i taki trochę przełamywający się. Ale nic, kopię prawie wszystkie sygnały, także nic nie omijam. Do następnego. Tym razem mała kuleczka ołowiana. Tak to wygląda. Jedziemy dalej. Słuchajcie, tu mam znowu jakiś okrągły. O! To już ładne Prusy. Piękny, piękny jest. No, Prusy 1867. Ale ładne, ładne, bardzo ładne. Tak to wygląda z tej strony. 360. część talara. Bardzo ładnie. Z tej strony. A z tej strony 1867. Chyba. Albo 57, ale chyba 67. Bardzo ładna monetka. No to fajnie. Może tam było średniowieczne pole, a tu będzie pruskie pole. Zobaczymy. No idziemy dalej.
Tu już wykopałem. Jest w grudce. Jest to monetka? Nie, chyba guziczek. O kurczę. Ta, jest to pruski guziol. Ale ładny. Spróbuję oczyścić. Ale już go trochę, kurczę, rozdwaja się. No szkoda. Szkoda, bo naprawdę ładny, ale go rozsadziło. Super zachowany. No fajnie. No szkoda też. Idziemy dalej. Zapowiada się ciekawie. Pruskie fanty. No tam już na tym polu obok co byłem, to wychodziły już pod koniec też pruskie monetki. No i tutaj zacząłem teraz szukać. Trochę nietypowo, bo prawie w połowie, ale będę szedł najpierw jedną stronę, lewą stronę robił, później prawą. Zobaczymy. Do następnego. Teraz się patrzcie. Bardzo płyciutko. Nie musiałem kopać, tylko pinpointerem przyjechałem. Zobaczcie, jest. Takiej jeszcze nie widziałem. O, jest jeszcze igiełka. Dosyć ciężkie, ale to jest chyba z domieszką cynku, bo taki kolor jak monety 40 roku. O, jest krzyż maltański.
No, fajna znajdka. No cieszy. Fajnie się zaczyna to pole. Tamte pole jest tam. Dalej, za drogą, za tymi drzewkami. A to jest te nowe. No i fajne znajdki wychodzą, jak na razie. Żeby nie zapeszyć. To idziemy dalej. Tutaj mam w grudce. No, znowu Prusy. Znowu Prusy. Ale jest to 1820, nie wiem, nie widzę dobrze, 1828 chyba. Stan jest dosyć dobry. I co to będzie? No jak przesycha, to prawie nic nie widać. No ale jest. 120 lat po zawiązaniu się Prus. No to tak połowa. Prusy w 1701. No tutaj też jakaś część talara, ale nie mam jeszcze takiej monetki. Korona i literka W. Nie wiem, co to znaczy. Muszę zobaczyć. No idziemy dalej. Wyszła teraz klamerka.
Bez igły, ale w dosyć dobrym stanie. Idzie, będzie można odczyścić. Nie ma nic, żadnego graweru. Chyba nie ma, bo nie widać. No idziemy dalej. I mamy, jeżeli się nie mylę, medalik. I to super stan z tej strony. O, z tej jeszcze ładniejszy. Piękny. Piękny medalik. No, Mustafa by się cieszył, jakby taki znalazł. Chociaż on ma tyle tego, że gościu by mógł ostroić. To ładny, bardzo fajna znajdka. To cieszy. Pogoda się zrobiła niesamowita, normalnie wiosna. Aż miło chodzić. Zaczynam się lekko pocić, bo brałem termobieliznę i trochę za ciepło mi się robi. No ale dam radę. Do następnego. Tutaj wyszedł krążek. O, znowu krzyż maltański. Zaraz oczyścimy. O, ładnie, ładnie na tym polu. No, fajna znajdka. Dawno już nie wpadło nic takiego z odznaczeń. Jest agrafeczka. A jeszcze jest trochę srebrnej farby. No, no fajne. Druga dzisiaj. To cieszy. To znaczy, że coś się tu działo. Do następnego. Tu mam odbitkę, a tutaj piękny prusak. Nie, to nie jest prusak, to jest średniowiecze. To jest prawdopodobnie Coesfeld. Tak jest. To mamy pierwszą monetkę średniowieczną z tego pola. Piękna. Cudowna.
I to jest rok 1500 czy 1600. Dwa fenigi Coesfeld. Typowa 1603 rok. Typowa głowa jakiegoś bawoła, ale śliczna jest. 1603. Piękna. Muszę zaznaczyć to miejsce dla archeologów, zrobić zdjęcia. Kurczę, już chciałem kończyć, ale jeszcze mówię, jeden raz przejdę. I tu taka znajdka. Przepiękna. Cudowna. No idziemy dalej. Tu mamy kolejną okrągłość. No podejrzewam, że to będzie tak, cesarstwo niemieckie. Chociaż nie. Jest to 50 fenigów. A, jest ta kobitka. Który to będzie rok? 1950. Ładna patynka. Szkoda, że nie w całej monecie. Nie trę jej. Wymyję. Bardzo ładna. 50 fenigów. Następnego. Tu wyskoczyła następna monetka. I to są chyba Prusy, jak się nie mylę. Ładnie odbita. Tak, są Prusy. 120 część talara. No, ale ta strona to już jest totalna agonia. Jedynie jeszcze ta jest lekko czytelna.
No szkoda. Szkoda, była ładna monetka. No idziemy dalej. No i będę już kończył. Krótkie podsumowanko. To co wyszło będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gdzieś tutaj jeszcze jest 11. 11 monetek. Naparstek, guziczków parę, dwie klamerki, koninka. No i tutaj maltański krzyżyk. Tu jest drugi z wroną. No ten guzik, naparstek, dwie kulki, plastikowy ten medalik. No i ta monetka. 603 rok, średniowiecze, dwa fenigi Coesfeld, którą będę musiał odesłać do archeologów, niech ją sprawdzą. No i później ją dostanę z powrotem. No i z tych monetek tu jeszcze jest któraś dosyć stara. Ach, tu jest jeden fenik, 1867 rok. Jest bardzo ładna, bardzo ładny stan. I jest gdzieś jeszcze jedna monetka, też jest dosyć ładna. No i te dwa sreberka, no ale szkoda, że dojechane. Wycierusy straszne. Na jednym jeszcze widać głowę tego z jeden Silbergroschen. No co, zrobiłem jedną, ach nie, nawet 1/3 pola. Jest tu kawał pola, tam prawie pod las. I tutaj za te zabudowania. No jak będę miał czas, to wrócę i dogram, nagram jakiś filmik. To do zobaczenia. Hejka.